Siemaneczko, dzisiaj taki króciutki odcinek z unboxingu e, mocowania na kask
Bo ostatnio przyszło z...
do GoPro.
zło.
No i pokażemy wam, jak go zakładamy. Tutaj Menek zaczyna je otwierać. Nie, od dołu tylko.
Serio?
No i tutaj otworzysz.
Czekaj.
O, poradzi sobie. W drugą stronę.
Widzę.
Tak się oto prezentuje to, te, te mocowanie.
No na pewno nie będziemy tej śrubki?
Co?
To czy to? Nie no to.
A która?
To jest do tego, nie?
To tutaj może być.
No co no.
Wkręcam tu.
Ej, to ja mam rozdarcie kask, panowie.
No, Filip też.
Ja też.
I tu też.
Ja, już tak chyba nie ma. Dobra. To bierzemy kask i to mocujemy.
No dobra, zobaczymy, jak to tam. To jest bardzo łatwe do zmontażu.
A bardziej to zrobi Jerry.
Nie potrzeba żadnych trytek, jak niektórzy mocują. Mocowanie kosztuje pięćdziesiąt złotych. Także
Uważaj na daszek.
I fajny jest słuch. Bo gadasz prosto jakby do tego.
No na pewno trochę lepiej słychać.
Ale trzeba mówić trochę głośniej. Bo jeszcze raz się o tym przekonałem.
okej.
Tutaj Filip trzymaj.
Podajcie mi. Są zwykłe rzepy, także zaraz ja tylko po prostu na razie to przyłapię i za chwilę dociągniemy.
Mm.
Tak naprawdę mamy zamocowane.
No więc to będzie taki króciutki odcinek.
Mhm.
Pokaż tylko prosto, żeby było.
Mm.
Tutaj z nosem. Okej.
No to to.
Pokaż, Maciej. Dociągamy mocowania. Tutaj teraz rzepem
Co chcesz ode mnie?
poprawiamy. Jeszcze trochę. Także mocowanie mamy zamontowane bezinwazyjnie. Żadnych dziur w kasku, nic. Zwykły rzep, trzyma się bardzo dobrze. Sprawdzone w innych kaskach naszych, także tylko trzeba tu uważać na tą śrubę, bo lubi wylecieć, także zawsze lepiej.
Ona tutaj, tutaj ta część wypada.
Jak się zgubi, to jest koniec.
Pokaż tamtą od tą, tą taką oryginalną śrubę, tutaj ona jest, tak?
Śruba
To są takie same śruby.
identyczna.
A się błyszczy?
Także tak się prezentuje mocowanie, tak naprawdę nawet nie widać.
Cześć, chodź tu, tu z drugiej strony, bo tutaj lampa. I nie widać tak dobrze.
Tak się mocowanie prezentuje. Wygląda całkiem spoko. Nic z tym się nie dzieje. Mocowanie w środku. Żadne trytki, nic tutaj. Pokaż w środku jeszcze. Nic tu nie ma żadnych trytek, żeby się skaleczyć, ani takie inne rzeczy.
Hmm?
Jest elegancko.
No.
Także mamy. Jutro przetestujemy. Zakładamy GoPro, jedziemy docierać pasek.
No dzisiaj już nie pojedziemy. Bo jednak ciemno jest.
Jest za ciemno.
No ale jutro.
Dokładnie to jak ktoś chce zobaczyć, jaka jest godzina, to można pokazać. Nie wiem, czy będzie widać. Jest dziewiętnasta jedenaście.
Makłowicz.
Dobra, jesteśmy już po tym króciutkim odcineczku. No. Piszcie, piszcie tam w komentarzach tam na dole, czy chcecie więcej takich króciutkich odcineczków, które będą się na przykład pojawiały jako taki dodatkowy, albo po prostu jak nie będę miał pomysłu, co wrzucić. No. No to tyle z tego odcinka. Siema.